Cześć, tu Karol, Łąki Kwietne. Właśnie jestem w magazynie nasion naszego sklepu internetowego łąki kwietne kropka p l, skąd możecie zamówić mieszanki, jak również wiele pojedynczych gatunków dzikich kwiatów. Tutaj na tych regałach widać około stu trzydziestu różnych pozycji. W tym sezonie wiosennym jeszcze będziemy powiększać naszą ofertę o kolejne trzydzieści gatunków. Ja akurat przyjechałem tutaj, żeby wziąć dla siebie kilka pozycji roślin, które moim zdaniem dobrze sprawdzą się do ukwiecenia mojego trawnika. Będę je wysiewał w najbliższym czasie do multiplatów, a potem powstałe plagi, czyli takie małe sadzonki, będę wsadzał w trawnik. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to robię, to zapraszam do filmu, do którego link znajdziecie poniżej w komentarzu. No i tak, dla wszystkich entuzjastów dzikich kwiatów mamy też specjalną ofertę. Przez najbliższe dwa tygodnie możecie zakupić u nas pojedyncze gatunki z dziesięcioprocentowym rabatem, więc zapraszam Was serdecznie. No i do zobaczenia na naszej stronie łąki kwietne kropka p l.